Firma Karaal zajmuje się produkcją profesjonalnych kosmetyków do włosów. Naszymi klientami, finalnymi odbiorcami są salony fryzjerskie na terenie całego kraju. Wysyłamy około 20-25 paczek dziennie, co w skali miesiąca daje nam powyżej 500 paczek. Szukaliśmy odpowiedniej firmy, która byłaby w stanie oprócz szybkiej dostawy zapewnić nam odpowiedni system, który pomoże zoptymalizować tą pracę i do maksimum ją uprościć.
Siódemka Business Ship Control są to aplikacje automatyzujące proces wysyłki, które klienci Siódemki otrzymują bezpłatnie w ramach podpisanej umowy współpracy z Siódemką.
Siódemka Business Ship Control jest programem, który ułatwił nam w znaczący sposób wysyłki, kontrolę, który jednocześnie zintegrował się z naszym systemem biurowo-magazynowym, na którym do tej pory żeśmy pracowali. Podejrzewam, że bez tego systemu nie bylibyśmy w stanie dalej bezkolizyjnie dokonywać wysyłek.
Głównym założeniem projektu jest to, że aplikacje mają działać w środowisku systemowym klienta. Aplikacje przez nas przygotowane są w pełni bezpieczne dla systemów informatycznych klienta.
Siódemka Business Ship Control wychodzi naprzeciw naszym oczekiwaniom.